Przyjechałam tu z intencją zaufania i odnalezienia w sumie samej siebie.
Aja to jedna z najpotężniejszych, najbardziej szczerych i odważnych kobiet, jakie poznałam w życiu. I są takie kobiety, które stają na naszej drodze, że sama ich obecność już jest przemieniająca. I czułam się totalnie zaopiekowana. Czułam, że jest przestrzeń na to, żeby usłyszeć jakby moje prawdy. No i na pewno jakby to jest kolejne spotkanie z Ają, które przemienia moje życie po prostu. I przyjeżdżasz tutaj, a wyjeżdżasz zupełnie inną osobą.
Uaktywnił we mnie większą taką radość wewnętrznie, taką, którą czuję, którą pragnęłam poczuć. Taką właśnie radość, taką beztroskę, coś, za czym ostatnio zatęskniłam z dzieciństwa, poczuć właśnie taką beztroską radość i taką stabilność, takie osadzenie się, taką chęć do działania, do tworzenia. To chyba było dla mnie najważniejsze. I czuję, że mi się serce otwiera.
Żeby rozwijać siebie dalej i szukać, i uwalniać z miękkością, akceptacją i że nie jestem w tym sama, że jest więcej takich kobiet.
Pewność siebie, taka wewnętrzna, głęboka pewność siebie, że naprawdę mam moc, mam siłę, mam w sobie niesamowitą błogość i rozkosz, którą nie muszę szukać nigdzie na zewnątrz, tylko mam ją w sobie, którą mam w sobie i zawsze mogę, jak będę czegoś potrzebować, to zawsze mogę wrócić do siebie i ją poczuć.
Tych momentów było dużo. Natomiast najważniejszym, wydaje mi się, znaczy nie wydaje mi się, na pewno tym takim kluczowym najbardziej, który poczułam, to był ten moment, kiedy uwolniłam z siebie takie zaciśnięte węzły właśnie, takie poczucie tej swobody w ciele, wykrzyczanie tego, że jestem do wszechświata, takie poczucie, że mam prawo tu być.
Każdej kobiecie. Każdej. I wielokrotnie. Nie tylko raz, wielokrotnie. Każde takie wydarzenie przynosi coś nowego.